No i mamy bana, dzięki.
Despacito. Ale czat! Wszystkiego najlepszego dla wszystkich widzów! Pogers! Wszystkiego najlepszego. Ja L10 jestem. Na skrzyżowaniu na L10.
To dawaj K10, K10, jest takie, wiesz, okej jest.
K10? Boję się K10, wolę tutaj.
Ale...
Jest takie skrzyżowanie bezpieczne, to ja tu poczekam, dobrze?
Boże, ale ty tak to stoisz, a ja biegnę, no Pepo WTF.
No bo... A kto umarł? To, że ja w ogóle jeszcze stoję, będąc martwym!
No ty umarł! A czy ja cię zabiłem, Kamil?
Ja pierdzielę, nie wiem, twoje debile z teamu po prostu, no.
Ale o!
O!
Kamil.
Żartowałem, pewnie.
No.
No idź jeszcze mi w dumie, by wieżę rozwal drugą.
No jakbyś mnie jeszcze raz przyjął, to bym ci naprawił.
Ja pierdzielę, ta, a było no nie, no nie mogę.
Idę, Kamil. Nie, no to już tam pomówienia. Boże, raz człowiek źle się czuł, a ty takie pomówienia siejesz na mój temat, że jestem pijaczyną, że wchodzę na serwer i psuję wieżę.
Twój stary pijany normalnie. Ten debil jeszcze biega w kółko, nie no nie mogę, czat.
No nie, no Kamil.
Trzymajcie mnie! Szukamy Emptka. Wystaw nam go.
Kogo?
Emptka.
MTek.
No.
MTek!
Nie ma go, musisz go zawołać na walkie-talkie.
Czekaj, zawołam go. Zawołam go. Nie, ja go zawołam, krzyknę.
Mhm.
MTek!
Wyrzuciłem.
MTek!
Ty Kiślu jesteś serio?
Czekaj, może nie słyszy.
No, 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 no.
A ten automatycznie zabrałeś?
MTek!
A ten automatycznie zabrałeś?
Tak, zabrałem, no.
Będzie z niego strzelał? Dobra, bo ja mam tak to 4.
Bierz, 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 bierz. O Jezu.
Może,
Ale zobacz, jak ja
A,
że nie wiem, czy wyjdziesz.
wyglądam.
okej, to dobra.
Myślisz, że mnie się posłucha?
No nie chcę.
O, mam pomysł. Chodźcie, chłopaki, chodźcie we dwójkę. Chodźcie, chodźcie. Zrobimy ruletę. Chodź.
Kurwa!
Jezu, przepraszam, no nie wiem jak...
Co to kurwa jest?
Przepraszam, ja, przepraszam, przepraszam, nie! No Jezus Maria, jeden błąd człowieka już mnie kosztuje życie?
Dzięki, dzięki.
Przyjaciół, diables.
Mniejsze 3.
A bo mnie zabiłeś, tak?
Co jest?
Co się stało?
Co jest?
Co się stało?
Co jest?
Ty, strzela
Ja
Ktoś zabił
ktoś!
nie wiem, nie wiem.
Kiśla!
Ktoś zabił Kiśla! Bo wiesz, żeby się nie uszkodził twój samochodzik.
To może się zamieńmy lepiej, bo wiesz, jak ja prowadzę.
A few moments later.
No gdzie ty, co ty? Wyczyszczę piętro! No nie, no nie mogę z chłopa. Już ci lampa tylnia nie działa.
Ale to wcześniej to ty mi popsułeś.
Pierwszy jedziesz. Dobra, okej, niech będzie. Jaki debil! Boże święty, trzymajcie mnie!
Jaki debil! Jaki debil wjechał we mnie! Dobra, naura!
Wjechałeś w... Nie mogę, nie mogę.
Dobra, dawaj! O kurczę, auto tu!
Jezus, no nie, no.
Dobra, jadę, jadę, auto się trzyma.
Dobra. Uuu.
Już?
Tak.
To chodź, chodź.
Unlucky!
Let's go. Zabiłeś ich?
Nie.
Co się stało?
Ja pierdzielę, no nie mogę!
Zabiłeś go!
Skąd ja wiedzieć, że to
No czemu to zrobiłeś? Zabiłeś? Nie, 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 coś ty, nie, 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 nie.
Jedno... No Boże, co za kurwa. Czemu ja zawsze muszę coś odwalić? Jezu, z jakimś ćpunem tu jestem.
Jestem tutaj, nie macie obok mnie.
Jezu.
O, broń!
<laughs> Troszkę umarłem w środku, Pipo Blues.
Ale nie ma problemu. Nie ma. O, o.
Pokazali grę tylko na PS4.
Czy ty możesz?
Sorry. <laughs> Przepraszam.
Policja.
No co z tymi psami? Wypad.
Siema, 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 siema.
Siema, siema.
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może. Je, co ty robisz?
No nie mogę, no.
No nie mogę, no stary mi normalnie na maskę wlatuje.
No myślałem, że wyham.
Jezus Maria Diables.
Czekaj, skoczę? Skoczę do ciebie?
O. Dobra. Ty jesteś debilem, Diables, naprawdę.
<laughs> Co jest? No ale ja klikałem, żeby wejść, no.
Jezus Maria, z grubym po prostu coś robisz, no nie mogę.
No ale nic nie zrobi.
Nic nie zrobiłem! Nie wleciałeś mi w śmigło, nie? Nie, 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 nie.
No nie, jak, no nie wyleciałeś ci śmigło.
Nie, nie wleciałeś.
No nie wyleciałeś ci.
Drzewo stanęło na drodze.
No, ale jakie drzewo?
Co za gruby, no. O.
Ale to jest mój, no zostaw go, Pepą.
No i git.
A weź, że mogę się rzucić zaraz z niego.
Ta, pewnie, zrzuć, diable. Zróbmy dłużej dojechanie do misji.
Nie mogę wziąć swojego opresora?
Nie, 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 nie możesz tego, to nie moja wina.
5 kilometrów!
Nie, nie, nie.
Ja cele pomyliłem.
Ja tutaj sobie wyląduję gdzieś, kulturalnie, fanginier. Kulturka. Siup. Spokojnie. Muszę mówić cicho, bo podobno, wiecie, słychać mnie. Sąsiedzi mnie słyszą, no nie? Słyszycie mnie dobrze teraz? To nie jest ASMR, spokojnie. Sąsiadka mnie rano zaczepiła, jak wynosiłem śmieci. I powiedziała, a ja nie wiedziałam, że pan streamuje. A ja takie pogo na twarzy. To jest ta od tego darcia ryja, nie? Ja mówię, o, trochę tak.
Kto pytał?
A ona, a to ja przepraszam, ale jakby mógłby pan być trochę ciszej. Ja mówię, jasne, jasne. Ona, przepraszam raz jeszcze. Sąsiadka mnie przeprasza, że jestem głośno. Czy wy rozumiecie tą dominację, jakim jestem alfą w tym bloku teraz?
KC Wronku Gutlu.
Czym się różni Diables od gówna?
A jest ABC.
Nie, nie, tak na pierwszy rzut oka musisz podać.
A.
To nie wiem.
Nie, może pachnie ładnie. Nie spotkałem się z
Są to dwie inne rzeczy. Diables to przyjaciel, a gówno to gówno.
Śmiesznie buja tym autem. Panowie, kto dzisiaj robi? Co ten
Blacha normalnie stwierdziłem, że chyba nad wodą jest.
Wyżej, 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 wyżej.
Oj, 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 spokojnie.
Ja na spadochronie.
Jak poszło?
To niezły spadochron.
To niezły spadochron. Czy to nie przecie... Wydawało mi się, że coś syczało.
Co tam się stało?
Syczało coś, nie? Ewidentnie. Opresor.
A, nie dostałem
O, policja! Kochać policję! KP!
Ale...
Jezus Maria, panie policjo! O Jezu, już pan nie żyje, rozumiem.
Dobra, teraz full focus, teraz full focus.
Let's go.
Jeden.
Ta, skampił się frajer.
Nie!
No to chyba page up! Co ja robię tu? Tu? Co ty tutaj robisz? Po page upik! Co ja robię tu? Uuu, co ty tutaj robisz?
Wiedziałem, że robię drugi.
Spacja update.
Wyglądasz tak dobrze, moja pani. No co, dawać, dawać, dawać. Jaka była odpowiedź? Jaka była odpowiedź? Jaka była odpowiedź?
Ale zrobiłem Piko 2-0 dzisiaj?
Ale nie, bo wy nie znacie. O Jezu, przecież ostatnio Ewron udawał mojego psa nocowy.
Maria. Najlepsze jest to, że o, w ogóle to było w CS-ie, czat. Kupujesz cheata za $5, myślisz, że jest prywatny. Tak, bo generalnie Valve nie ma $5. O kurde, co się dzieje?
O Boże, trochę, coś tak trochę tyrasz pod tą górkę.
Jezus Maria, ale mi ciężko jest. Naprawdę.
Boże, naprawdę masz ciężko te życie, aż nie będę obrażał, wiesz?
Chyba umrę. Mogę umrzeć?
Ja już będę grzeczny. Nie, nie umieraj, nie
Jezu, ale jest mi tak ciężko, gra mi się skraszowała.
Ale patrz, choinka ci na plecach wyrosła.
Ale sobie pomyśl, na przykład
Nie, no, skraszował mi grę. No raczej zagra. Tu, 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 tu.
I teraz już tutaj. Tu. Tak?
W sumie idzie ci nawet dobrze, tylko tam powinien jeszcze...
Ja pierdzielę, nie, jedno w dalej, no ale ty, blacha, nic nie mówisz do mnie, no.
Dobra, czekaj, dobra. Słuchaj, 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 ja ci po drodze.
To jest położony portal.
Rozlej wodę, powiem ci tak, zrobimy...
Ja... Aaaa! Cio, dobrze, ja wiem, nie ma problemu. Czat, imagine, a to już mówiłem, ale wyobraźcie sobie, że jesteście kobietą.
OC ciebie 3.
Niektórzy nie muszą sobie wyobrażać, bo są. I zachodzicie w ciążę. I myślicie sobie, Boże, będę miał dziecko na tym świecie. Nosicie je w brzuchu 9 miesięcy. Potem je wypluwacie. To dziecko się rodzi. To dziecko się wychowuje. Nieprzespane noce, wszystko, bo płacze w nocy, karmicie je mlekiem, potem jakimiś innymi rzeczami. Nie ma problemu. Tylko po to, żeby wyrosło na chłopa, który będzie kogoś taranował w tirach, czajcie? To jest po prostu coś pięknego. Puchczam, Artur!
Moment.
Spokojnie.
No wsiadaj, no!
Diable, siadaj, no bo strzelają!
Wsiadasz czy co robisz?
No.
Co za idiota!
Nie, to nie mogę.
Nie, ja nie wierzę w tego człowieka!
Nie, nie mogę, nie mogę.
Ty udajesz?
Nie, to jest debil.
Co za tempak! No po prostu naciskasz F, wsiadamy, koniec misji. Strzelę się z rakiety. Co za... Po co po prostu? Nie, no nie mogę. Ten człowiek udaje. Ten człowiek udaje.
Ja już jestem poza?
Co jest? Boże! Niezniszczalny krzak. O, nie mogę wsiąść do helki. Nie mogę nic zrobić, jestem w krzaku. Jaka ta gra ma raka, Boże, nie mogę z tej gry, po prostu nie mogę z tej gry.
Nie, no nie mogę.
El Rubio! Brrr, miniganem normalnie El Rubio we mnie wjeżdża. Podobnie tak. Był ostatnio na charytatywnym.
Skakuj, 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 skakuj.
Aha, zajebiście.
Co ty za...
No, za zgubę.
Mega opcja, mega opcja, panowie, mega opcja. Mówiłem już, że mega option, mega
Mega opcja?
Jaka?
option.
Patrz to, jakie to jest auto.
No, <laughs> ale mówisz, ej no.
Silnik mi wysiadł w.
Patrz, jaką łódź mam.
Jaką?
Pa, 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 pa.
No.
Płynę w twoją stronę. To nie wchodź jeszcze, to jeszcze nie wchodź.
Płynę w twoją stronę.
To zobaczysz.
Okej. Gdzie on jest? A jest.
Dobra, dołączam do sesji.
Gdzie wy jesteście?
No i to jest drugi loading, no.
Buenos días, diables es un maldito idiota.
Buenos dias, diables es un maldito idiota. Nie <laughs> wiesz, jaka jest różnica między Bushem a mną? Jakby taki frajerska chmura do mnie spruła. No Bush! To bym powiedział, no co Bush, co Bush, gdzie wy w ogóle jesteście? Czemu ja muszę 1 na 1 grać z nim? Ale on, o sorry.
Nie, nie wierzę w to.
Halo, halo, mam info, Diables jest starą plukwą.
Halo, halo?
Jesteś.
Halo, halo, jasne, rozumiem.
Wilki, jak tam droga?
A mnie słychać na tych?
Halo?
Halo, halo?
Halo, halo, tak, Mireczki.
La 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 la.
Bajo jajo, panowie.
I ja ci dam bajo jajo.
<laughs> O. Czemu tu coś tak syczy?
O nie, to są takie małe, które się na ciebie rzucają, takie...
Minimajki?
A! Ty, diables zmarzł chyba.
Zabiły mnie te gówna małe.
Będziemy mieli wtedy czachy. A można robić ładne pochodnie.
Aaaa! Pająk już nie ma. Yeah, boy!
Yeah, boy!
Ewron love, Ewron love.
Co jest? Ej, dobra.
Panowie, powiem wam.